Te paluszki krabowe z krabem mają tyle wspólnego, ile ja z modelingiem, ale powiem Ci, że mięso ryb białych to tutaj aż 91%. Myślę, że jak od czasu do czasu na obiad zje się takiego paluszka krabowego, to się nic nie stanie. A dzisiaj pokażę Tobie, co mam na obiad. Może się zainspirujesz, może wykorzystasz ten przepis. My od czasu do czasu kupujemy paluszki krabowe. Bardzo rzadko kiedy, ale zdarza się. No nie będę Was oszukiwać, że nie. Oczywiście, że się zdarza. Ja uważam, że wszystko jest dla ludzi, ale w rozsądnych ilościach. Więc jak zjemy raz naprawdę na miesiąc, to się nic nie wydarzy. Więc tak jak mówiłam, wszystko w granicach zdrowego rozsądku i z umiarem. Tak naprawdę wszystko może nam poszkodzić. Za dużo sportu, za dużo wody. Za dużo sportu czy za dużo wypitej wody też nie będzie dla naszego organizmu korzystne, więc róbmy wszystko z głową i z umiarem. Nawet takie paluszki krabowe też nie zaszkodzą raz na jakiś czas. A tym bardziej, że te akurat mają aż 90% ryby. No to jestem bardzo zdziwiona. Dobra, trzeba je teraz powyciągać z tej folijki. Najdłużej chyba to będzie. Najdłużej chyba z tym będzie mi schodziło. Kurde. A ja jestem bardzo ciekawa, kto z Was takie paluszki krabowe robi. Czy raczej unikacie takiego mięsa. Do miski jajko, sól, twoje ulubione. Ja doleję jeszcze trochę mleka. Dodam czosnek. Do drugiej miski bułka tarta. Do jajka, do bułki tartej. I takie zapanierowane wystarczy usmażyć na niewielkiej ilości tłuszczu. Ogarnę sobie talerz, a to niech się smaży. Talerzyk umyłam. To się smaży, a ja mam czas na kawę. Paluszki usmażone, więc trzeba je powyciągać. Jeżeli lubisz bardziej przysmażone, to potrzymaj dłużej na patelni. Obiad gotowy i tak się to prezentuje na talerzu z ziemniaczkami i bukietem surówek. Proszę, jak pięknie to wygląda.